Marina stała przy inkubatorach mamy, w których spały jej nowonarodzone córeczki i delikatnie głaskała ich po maleńkich rączkach. Poród był ciężki, przedwczesny. Marina chwiała się ze słabości, kręciło jej się w głowie, ale mimo to doczołgała się do dziecięcej reanimacji i wyprosiła u lekarzy zgodę na to, by spędzić przynajmniej 5 minut ze swoimi maluchami, które przyszły na świat z takim trudem. Kobieta patrzyła na te małe, pomarszczone buzie, które tak zabawnie krzywiły buzie we śnie, a po jej policzkach płynęły gorące łzy. Wszystko będzie dobrze, moje małe, wszystko będzie dobrze, powtarzała szeptem. Nagle Marina usłyszała ostry pisk jednego z czujników. Sekundę później zauważyła, że jedna z jej córeczek zaczyna powoli sinieć. Zapominając o bólu i zawrotach głowy, kobieta rzuciła się do drzwi z krzykiem pomocy, ale do środka już wpadła pielęgniarka, a za nią lekarz. Rozpoczęło się zamieszanie. Marina rzuciła się z powrotem do inkubatorów, ale ktoś mocno chwycił ją pod ręce i wyprowadził z reanimacji. Ta noc była straszna i przeraźliwie długa. Marina to leżała i tempo studiowała pęknięcia w suficie, to zrywała się i zaczynała chodzić po sali z kąta w kąt. Cały wczorajszy dzień próbowała dowiedzieć się, co stało się z jej córką, ale poza słowami stan ciężki, wyjaśniamy, nic więcej nie usłyszała. Tak więc nie zasnąwszy w nocy, całkowicie rozbita i przygnębiona, rano weszła do gabinetu pediatry. Słucham. Ja, Marina Matielejewa, chcę się dowiedzieć o stan mojej córki. Lekarz zmarszczył brwi, odwrócił się do okna. Potem zaczął nerwowo przeglądać historię chorób leżące na stole. Wreszcie podniósł wzrok na pacjentkę i próbując nadać głosowi oficjalny, obcy ton, powiedział: Marina Iwanowna, wieści są niepocieszające. Jedna z twoich córek ma ciężką wadę serca, niestety rokowania nie są zbyt pomyślne. Jeśli zabierzecie obie dziewczynki, to ta chora będzie wymagała szczególnej opieki, która pochłania dużo czasu, sił moralnych i środków finansowych. Co znaczy, jeśli zabierzecie? Zdziwiła się Marina. Widzi pani, na dzieci z takimi diagnozami najczęściej rezygnują. Proszę zrozumieć, to jest wyjątkowo poważna choroba. Marina odwróciła się w milczeniu i wyszła. W skroniach jej pulsowało, nogi się uginały, bardzo trudno było jej oddychać. Z trudem dotarła do sali i rzuciła się na łóżko. Jakoś opanowawszy łzy, kobieta drżącą ręką wzięła telefon i wybrała numer męża. Pantelejewa, proszę wyjść na dyżurkę, są do pani goście. Pielęgniarka, która zajrzała do sali, już chciała zamknąć za sobą drzwi, ale Marina ją zatrzymała. Poczekajcie, a czy odwiedziny są dozwolone? Chyba dla was zrobili wyjątek.
Siostrzyczka prychnęła z pogardą i zniknęła. Marina szła korytarzem w osłupieniu. O surowych zasadach i regulaminach tego szpitala krążyły legendy, żeby tak po prostu przepuścić kogoś z rodziny na dyżurkę i zawołać pacjentkę. Bardzo dziwne. Na dyżurce zobaczyła przestępującego z nogi na nogę męża Antanę. Pielęgniarka siedząca przy stole i wypełniająca kolejną historię choroby, szybko wstała i taktownie się oddaliła. Anton był zdezorientowany. Jakoś sucho odpowiedział na uścisk Mariny i widząc jej łzy, cicho powiedział: no dobrze, dobrze, Marin, uspokój się, proszę. Wtedy otworzyły się drzwi prowadzące na schody do ich oddziału poporodowego. Majestatycznie weszła teściowa Mariny, mama Antane. Marina nie była ostatnią osobą w miejskiej administracji i miała charakter stosowny do stanowiska, ciężki i władczy, uśmiechając się swoim firmowym uśmiechem, tylko ustami z niezmiennie kłującym, zimnym spojrzeniem, Lidia Nikołajewna powiedziała: witaj, Marynkołu, jak się czujesz? Normalnie, dziękuję. Marina, Anton opowiedział mi o tym, co się stało z twoim dzieckiem. Posłuchaj, dziewczynko moja, i nie przerywaj. Jesteście bardzo młodzi, dopiero stajecie na nogi. Chore dziecko jest wam zupełnie niepotrzebne. Nie wiadomo jeszcze, ile dziewczynka będzie mogła przeżyć z taką diagnozą. Po co sobie duszę wyrywać? Musisz się jej zrzec. Po prostu napisać rezygnację i zapomnieć jak o strasznym śnie. Będziecie wychowywać zdrowe dziecko, wszystko będzie dobrze. Marina stała i patrzyła przed siebie, nie mrugając. Głowa znów jej się zakręciła, myśli stały się jak watowate, gęste i ociężałe. Marina, czemu milczysz? Lidio Nikołajewno, to przecież nasza córeczka, to wasza wnuczka. No jak? Jak ją zostawić? Ona jest taka mała, bezbronna. To wszystko liryka, Marina surowo ucięła teściowa i, zwracając się do syna, wysapała. Czemu milczysz, Anton? To twoja żona. Powiedz wszystko, co chciałeś. Anton spojrzał na matkę, odchrząknął i głuchym, obcym głosem powiedział, patrząc nie na Marinę, a jakby przez nią. Marina, nie gorączkuj się i pomyśl. Wychowywać chore dziecko, kiedy jest jeszcze zdrowe, to ciężko. I powiedzmy sobie tak, jeśli podejmiesz niewłaściwą decyzję, to ty też będziesz za nią odpowiadać. Rozwiedziemy się, będę płacił alimenty. Przy mojej pensji to całkiem niezła suma, ale wątpię, żeby wystarczyło na leczenie chorej dziewczynki, a jeszcze wychowanie zdrowej. Na państwo też głupio liczyć. Zasiłek dla niepełnosprawnych to grosze. Mama się w tym wszystkim kręci i wie z pierwszej ręki, fizycznej pomocy też nie oczekuj, wybacz, ale nie mam ochoty babrać się z chorym dzieckiem. Pomyśl, Marina, mam nadzieję, że podejmiesz słuszną decyzję.
Marina spojrzała na męża nieobecnym wzrokiem i nie żegnając się, odwróciła się i powlokła do sali na sztywnych nogach. Nieznośnie rozbolały ją skronie i znów brakowało jej powietrza. Marina nie wiedziała, ile czasu przesiedziała w sali, wpatrując się w jeden punkt na ścianie. Z letargu wyrwał ją głos pielęgniarki. Marina Iwanowna, waszą córeczkę przeniesiono na oddział noworodków. Lekarz zezwolił przyjść ją nakarmić. A jak? Marina zająknęła się jak druga dziewczynka. Na reanimacji wszystkie pytania do lekarza prowadzącego. Pielęgniarka odpowiedziała sucho i zamknęła drzwi. Marina trzymała w rękach mały, pomarszczony kluseczko i nie mogła się napatrzeć. Córeczka chciwie jadła, cmokając, a po policzkach mamy płynęły łzy. Jak była szczęśliwa, że ta malutka była teraz przy niej. I jak bolało, że druga córeczka pozostała w nieprzytulnej, szarej sali reanimacyjnej, z dala od niej i od siostry. Tego ranka Marina, która nie zmrużyła oka przez całą noc, weszła do gabinetu ordynatora. Pod jej oczami położyły się sine cienie, twarz była zapadnięta i lekko opuchnięta od ciągłych łez, ale wygląd miała zdecydowany. Powitawszy się, kobieta cicho, ale stanowczo powiedziała: postanowiłam zrezygnować z dziecka. Pod ranek czteroletnia Lizoczka zawsze przepełzała się ze swojego małego łóżeczka na kanapę do rodziców, żeby dospać. Przewracając się i przytulając na zmianę to do mamy, to do taty, nadrabiała ostatnie minutki słodkiego porannego snu przed przedszkołem. Potem, kiedy mama wstawała, żeby przygotować wszystkim śniadanie, ona jeszcze trochę leniuchowała pod ciepłą kołdrą, obejmując się z tatą, a potem wstawała i szła boso do kuchni, pomagać mamie. Lizoczko, dopijaj szybko herbatkę, bo się spóźnimy do przedszkola. Zaraz dopiję, mamusiu, odpowiedziała dziewczynka dźwięcznym głosikiem i zaraz dodała, lekko ściszając i zmieniając głos. A ja nie lubię herbaty, chcę kakao. Marina zdumiona spojrzała na córeczkę. Kakao? Przecież ty go nie lubiłaś. Nie, mamusiu, to ja tak się bawię. W co się bawisz? W dwie Lizy. To jak? No jakby mnie było dwie, jeszcze jedna Lizę, ona jest taka sama jak ja, tylko herbaty nie lubi, a lubi kakao. Tata zamarł na moment z widelcem w ustach i lekko zbladł, potem szybko dojadł omlet, wstał od stołu, wyszedł do przedpokoju i rzucił, poszedłem, trzasnął drzwiami wejściowymi. Lajze, idź się ubierać. Cicho powiedziała Marina i drżącymi rękami zaczęła sprzątać naczynia ze stołu do zlewu. Ostatnia filiżanka, uderzając o krawędź zlewu, głośno zadzwoniła i rozpadła się na dwie połówki. Odwieziawszy córkę do przedszkola i wróciwszy do domu, Marina bezsilnie runęła na kanapę.
Planowała pozmywać naczynia i zacząć robić generalne porządki, ale sił zupełnie nie było. Dzisiejszy poranek po prostu ją wybił z kolejn. Przez wszystkie te lata uparcie starała się zapomnieć o tym, co wydarzyło się 4 lata temu. Ale Marinie wydawało się, że cały ten horror ani na chwilę nie wyszedł jej z głowy. Ciągle przypominała sobie tę chwilę w dziecięcej reanimacji z dwiema swoimi córeczkami. Dręczyła ją bezsenność, a jeśli udawało jej się mocno zasnąć, to bardzo często śniła się jej maleńka dziewczynka w ogromnej ponurej sali. Z mężem u Mariny prawie od razu popsuły się relacje, żyli razem, jakby na autopilocie. Kobieta jakimś szóstym zmysłem rozumiała, że lepiej nie rozmawiać z nim na temat drugiej córki. Czasami Marinie aż do dreszczy i bólu serca chciało się podzielić z Antonem swoimi przeżyciami. Ale wszystkie słowa gdzieś się gubiły, kiedy spotykała się wzrokiem z jego zimnym i obcym spojrzeniem, jak u matki. Lizoczku, przymierzymy jeszcze jedną sukienkę i pójdziemy. Mama błagalnym wzrokiem spojrzała na swoją przyszłą pierwszoklasistkę. Mamo, jestem zmęczona, kaprysiła się Lajzę. Tu jest tak gorąco. Pójdziemy do domu, potem wszystko kupimy. Marina ze wzdychaniem zaczęła przebierać wieszaki z białymi bluzkami. Chciała, żeby Lizaweta była najpiękniejsza na szkolnej linii. Mamo, źle mi się robi. Nagle wyszeptała Lajzę. Marina odwróciła się. Dziewczynka była bardzo blada. Co się stało, córeczko? Gdzie boli? Tu. Drżącymi ustami wypowiedziała Lajzę, pokazując dłonią okolice serca i oparła się o ścianę. Anton, musimy normalnie zbadać dziecko. A nuż lekarze się pomylili i ona też ma coś z sercem. Po prostu nie tak poważnie jak ta druga dziewczynka. Dlatego przegapili. Marina, uspokój się. W karetce nie pracują głupcy. Z Lizą wszystko w porządku. Jutro pójdziecie do pediatry. Patrz, już śpiewa piosenki. I wszystko jest u niej wspaniale. Po prostu zrobiło jej się duszno. Sama mówiłaś, że w sklepie nie było czym oddychać. Anton, Anusz. Tak, Marina, powiedział małżonek przez zęby, a Marina przycichła. Zabraniam ci raz na zawsze o tym mówić. Zapomnij i nie wspominaj. Nie było żadnej drugiej dziewczynki. Jasne? Marina z przerażeniem spojrzała w oczy męża, pełne złości. Teraz był bardzo podobny do swojej matki, taki sam twardy, cyniczny i bezkompromisowy. Kobieta nagle wyraźnie zrozumiała, że obok niej przez cały ten czas znajdował się zupełnie obcy człowiek, od którego była zależna i który zawsze stawiał na swoim.
Nie martw się, Marina Iwanowna, wszystko jest w normie. I badania, i USG nie budzą u mnie żadnych podejrzeń. Zupełnie zdrowe dziecko. Starsza kobieta pediatra patrzyła na Lizę dobrymi, zmęczonymi oczami. A co to było wtedy? Zagubiona zapytała Marina. Kto to teraz powie? Rozłożyła ręce lekarka. Może jakaś stresująca sytuacja była. Plus upał i duszność na dworze. Nie martw się. Mniej przeżyć, więcej świeżego powietrza. Staraj się rano i wieczorem spacerować, kiedy nie jest tak gorąco. Dziękuję pani bardzo, Swietłano Pietrowno. Podziękowała kobiecie lekarce i razem z Lizą wyszły z gabinetu. Droga do domu prowadziła przez park, wdychając świeże powietrze i dowolne zielone drzewa i jaskrawe kwiaty. Obserwując córkę, która radośnie biegła przed nią, próbując dogonić motyla. Marina zrozumiała, że teraz albo nigdy. Trzeba raz na zawsze skończyć z tym nieszczęśliwym, ciężkim, nic nie wartym rodzinnym życiem. Tak, nie pracowała ani jednego dnia po dekrecie, posłuchawszy męża, który chciał, żeby żona była w domu, zajmowała się gospodarstwem i wychowywała dziecko. Ale nigdy nie jest za późno, żeby zacząć. One z Lizą sobie poradzą. Niech będą trudności, ale życie pod jednym dachem z obcym człowiekiem jest już nie do zniesienia. Gorzko, gorzko, głośne krzyki gości prawie zagłuszały głośną muzykę. Zawstydzona, zaczerwieniona, ale szczęśliwa Lizaweta. Obejmując narzeczonego, zawołała, ale już wystarczy, na Boga, usta już mnie bolą. W tym momencie rozbrzmiała wesoła piosenka i wszyscy rzucili się do tańca. Lizok, wyjdę, przewietrzę się trochę. Młody mąż czule cmoknął dziewczynę w policzek i wyszedł zza stołu. Wykorzystawszy chwilę, Marina usiadła obok córki, objęła ją i cicho powiedziała: jaka ty jesteś u mnie piękna, cała w ciebie, mamusiu, odpowiedziała Lizę. Lis, zapytała mama, nie jest ci przykro, że ojca nie ma na ślubie? Przypominałam, ale... Mamo, było mi przykro do łez, kiedy nie przyszedł mnie odprowadzić do pierwszej klasy, kiedy zignorował mój bal maturalny. Też nie było mi przyjemnie, ale teraz już nie. Dziewczynko, ty moja. Mama chciała ponownie objęć córkę, ale wtedy zobaczyła, że Lizę zbladła. Co się stało? Źle się czujesz? Mamo, nie wiem, to już trzeci raz. Niby wszystko w porządku, dobrze się czuję, a potem niespodziewanie ściska mnie serce. Napij się wody, Lizoczko, może wyjdziemy na powietrze? Zapytała Marina, a jej głos zdradziecko zadrżał. Nie, mamo, już mi lepiej. Nie martw się tak, wszystko dobrze. Po prostu przed ślubem się zdenerwowałam. Po kilku dniach Lizę, otwierając dużą walizkę i ciężko wzdychając, mówiła do męża. Tak, Sasz, zwykle wszyscy po ślubie pakują walizkę w podróż.
A ja swój legalny miesiąc miodowy spędzam na tym, żeby wysłać męża w podróż służbową. I szukam prawie na cały miesiąc. Ale gdzie sprawiedliwość? Lizoczko, tak się złożyło. Poczekaj trochę. Jak przylecę z Rumunii, to wtedy na pewno ruszymy na odpoczynek. Będziemy mieli miesiąc miodowy, będzie tylko trochę później. A ty tymczasem idź do szpitala i zbadaj się. Nie podobają mi się twoje bóle serca. Jak powiesz, drogi, a ty obiecuj, że będziemy się z tobą codziennie łączyć przez wideorozmowę. Przyzwyczaiłam się widzieć cię codziennie i nie chcę się odzwyczajać. Liza mocno objęła Saszę i przytuliła się do jego piersi. Coś ty dzisiaj. Sasz, zupełnie się zapracowałeś. Śmiejąca się twarz Lizzie pojawiła się na ekranie monitora. O mało nie zasnęłam, czekając na twój telefon. Czy już przeszła miłość na 4 dni przed twoim powrotem? Co ty, kochanie, po prostu się zamotałem, tu się wydarzyło coś takiego. Nawet nie wiem, jak powiedzieć. Co? Rozumiesz, dzisiaj postanowiłem przejść się do hotelu. Mam dość transportu publicznego. I zobaczyłem ciebie, Liz. Czego? Sasz, a w Rumunii jest teraz bardzo gorąco. Może się przegrzałeś? Przysięgam, Lize. Tak właśnie jak teraz widzę ciebie. Przeszła obok dziewczyna. Po prostu twoja dokładna kopia. I pieprzyk na brodzie. Rozumiesz? Absolutnie taka sama. Lize słuchała w milczeniu, próbując zrozumieć, o czym mówi jej mąż. Sasz tymczasem kontynuował. Na początku się zagubiłem. Potem ją dogoniłem i sfotografowałem. Nie z twarzy oczywiście, a niezauważalnie. Tam jest zdjęcie z profilu. Ale nawet na nim można pomyśleć, że to ty. Zaraz ci prześlę. Liza oszołomiona oglądała zdjęcie, które przysłał Sasz. A on mówił dalej. W ogóle pomyślałem na początku, że coś mi się z głową dzieje. Rozumiesz? Idę, a naprzeciw ciebie. Patrzę ci prosto w oczy, a ty przechodzisz obok mnie. I to w obcym kraju. Ale to nie przypadek, Lize. Nie wiem, jak to wszystko można wytłumaczyć, ale to nie przypadek. Ona nawet ma twój chód. Tej nocy Lize nie mogła zasnąć. Nadal siedziała w fotelu komputerowym i oglądała zdjęcie, nie mogąc się oderwać. Jakby patrzyła na siebie z boku. Ten profil, lekki garbek na nosie, kosmyk kasztanowych włosów. Nawet ramiona podczas chodzenia są lekko wystawione do przodu, tak jak u niej. Co to jest? Szaleństwo. Ale zdaje się, że szaleją pojedynczo, a tu oni z Sasz są we dwoje. Już pod ranek półsenna Liza poczuła, jak lekko kłuje ją w serce. Saszeńka, postanowiłam, że muszę ją znaleźć i dowiedzieć się, kim ona jest. Inaczej po prostu nie będę mogła żyć spokojnie.
Lize i Sash leżeli, obejmując się i myśleli o tym samym, to było tak dziwne i tak ważne, że nie mogli myśleć o niczym innym. Następnego dnia Lize pogrzebała w internecie i znalazła kilka dużych grup w Bukareszcie, w sieciach społecznościowych, napisała tam post, który Sash pomógł jej przetłumaczyć na rumuński. Dzień dobry, nazywam się Lize. Przydarzyła mi się dziwna historia i potrzebuję waszej pomocy. Mój mąż był w podróży służbowej i 5 lipca spotkał na jednej z ulic miasta mnie, a raczej dziewczynę, która wygląda jak ja, jak dwie krople wody. Udało mu się ją sfotografować, co prawda z profilu. I dołączam to zdjęcie, a także swoje zdjęcie. Jeśli ktoś zna tę dziewczynę, proszę, pomóżcie mi się z nią skontaktować. To dla mnie bardzo ważne. Z góry dziękuję, Lize. Rozesławszy ten post w sieciach społecznościowych, Lize przez te 3 dni wzdrygała się na każde powiadomienie w telefonie, straciła spokój i sen. Widząc jej stan, Sash postanowił trochę rozładować atmosferę. Spędzili cały dzień razem. Chodzili do kina, do restauracji, po prostu spacerowali. Tej nocy Lize po raz pierwszy od kilku ostatnich dni zasnęła mocno i spokojnie. A obudziwszy się rano i otworzywszy sieć społecznościową, zobaczyła nieznane imię Meriem Grossu. Otwierając wiadomość przychodzącą, dziewczyna przeczytała: Witaj, siostrzyczko. Lize siedziała na podłodze i, zalewając się łzami, po raz setny przeczytała list od Meriem. Było tam napisane: Witaj, siostrzyczko. Bardzo się cieszę, że mnie znalazłaś. Ja sama pewnie nigdy bym się na to nie zdecydowała. Sądząc po tym, jak jesteś zaskoczona naszym podobieństwem, nie znasz wszystkich historii. Chodzi o to, że mieszkałam w rodzinie zastępczej Grossu. Byłam jedną z bliźniaczek i miałam poważne problemy z sercem. One są i teraz, ale już nie takie jak wcześniej, bezwarunkowo. Właśnie z tego powodu moja rodzona matka mnie się wyrzekła. Zawsze wiedziałam, że zostałam adoptowana, ale za swoich rodziców uważałam i uważam Grossu. Ich, niestety, już nie ma. Zginęli w wypadku samochodowym 2 lata temu. Jeśli zechcesz, będę bardzo szczęśliwa z powodu kontaktu z tobą. Nie szukałam cię, ponieważ bałam się, że trafię na swoich biologicznych rodziców. Zrozum i wybacz mi to. Będę szczęśliwa, jeśli przylecisz do mnie w odwiedziny, a może sama kiedyś zdecyduję się odwiedzić miasto, w którym się urodziłam. Z poważaniem, Meriem. Lize siedziała w gościnie u mamy, dopijając trzecią filiżankę herbaty i nie wiedziała, jak zacząć rozmowę. Marina widziała, że z córką coś się dzieje, ale jakoś do drżenia bała się zapytać, o co chodzi. Wreszcie głęboko westchnęła i powiedziała: Lize, ty nie jesteś sobą, co się z tobą dzieje? Lize milcząco wyjęła telefon, otworzyła swoje zdjęcie i zapytała: Mamo, kto to? Oczywiście, ty. O co zapytanie? Uśmiechnęła się mama. A to. Pokazała Lize zdjęcie Meriem.
No też ty, tylko policzki bardziej zapadnięte. Światło chyba inaczej pada. Przecież kolor włosów. Nie pamiętam cię z takim. To moja siostra, mamo, twoja córka. Po kilku godzinach, wypłakawszy się, Marina i Lize ponownie piły herbatę. Lize cicho opowiadała, my z Meriem rozmawiałyśmy przez wideo. Mamo, rozumiesz, ona była zupełnie słabiutka. Bardzo długo ją ratowano. Potrzebne były jej operacje. Ale lekarze bali się, że ona ich nie przeżyje. Pierwszą zrobili dopiero w wieku 7 lat. A pamiętasz, jak mi się zrobiło źle w sklepie? To ja poczułam. I wtedy, na ślubie, zrobiło mi się źle. A u Meriem tego dnia też była operacja. Marina, wycierając łzy, cicho zapytała, ty mnie osądzasz, Lis? Mamo, ja nie byłam na twoim miejscu, jak ja mogę cię osądzać? Po prostu boli mnie to wszystko. Mamo, powiedz, a jak wy chciałyście ją nazwać? Masza. Cześć, Lize. Cieszę się, że cię słyszę. Uśmiechnięta twarz Meriem pojawiła się na monitorze, ale zaraz stała się ponura i zamyślona. Lize, coś się stało. Tak, Meriem, ale cię to nie zainteresuje i nie jest ci potrzebne. Lize, powiedz proszę, podziel się, będę się o ciebie martwić. Meriem, nasza. Moja mama miała atak serca. Jest w szpitalu. Niby wszystko pod kontrolą, ale bardzo się martwię. Nigdy nie skarżyła się na serce. Meriem milczała, spuszczając oczy. Po kilku minutach smutno spojrzała na siostrę i powiedziała, serce to nie żarty. Ja już to wiem. Lize, oddzwonię do ciebie trochę później. Telefonu od Meriem Lize tego wieczoru tak i nie doczekała się. Już bliżej północy otrzymała krótki SMS od siostry, spotkaj jutro. Numer lotu i czas. Meriem, jesteś pewna? Zapytała Lize. Nadal nie mogła uwierzyć, że siostra zdecydowała się na taki krok. Tak, Lize, jestem dorosła. Moimi rodzicami byli i będą Grossu. Bezgranicznie ich kocham. Ale muszę wesprzeć kobietę, która dała mi życie. Teraz jest jej bardzo ciężko. Lize i Meriem cicho weszły do sali. Marina leżała w półśnie. Ale usłyszawszy cichy skrzyp podłogi, otworzyła oczy. Meriem milcząco podeszła do łóżka i długo, długo przyglądała się Marinie. Wreszcie cicho powiedziała, jest pani bardzo piękna. Proszę szybciej wracać do zdrowia. Po policzku Mariny popłynęła łza. Rozwarła suche usta i wyszeptała, przepraszam cię, córeczko. Nagrane specjalnie dla kanału Świat Historii. Wszystkim dziękuję za wysłuchanie. Subskrybujcie kanał Świat Historii. Będę wdzięczna za lajka pod filmem. Jeśli spodobała Ci się ta historia, proszę subskrybuj. Do zobaczenia.